Taka kawa o poranku jeszcze z czymś słodkim jest na pewno takim poczuciem normalności, ale normalniej to wiemy, od dobrych paru dni po prostu nie jest.
Wojna jest straszna, z tym nie dyskutujemy. Co muszą czuć matki, które muszą ewakuować się natychmiast, zabierając swoje dzieci i uciekając z własnego kraju, z własnych domów? Co muszą czuć matki, których synowie zostają na miejscu, bo są powołani do wojska? Co muszą czuć dzieci? O tych wszystkich emocjach porozmawiamy z naszymi gośćmi. Są z nami Julia Belei, wokalistka pochodząca z Lwowa. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Z synem Dimą, ośmioletnim supersynem.
Witajcie.
Dzielny ośmiolatek. Cześć.
Jest z nami również Julia Kwiatkowska, Ukrainka, która niedawno uciekła do Polski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kiedy podjęła Pani decyzję o tym, że zabierze dzieci i ucieknie jak najszybciej?
Я відтягувала цей момент, але коли одну ніч ми переночували з сином в бомбосховищі, то ми вирішили йти з країни.
Odciągała ten moment, ale po jednej pierwszej nocy, kiedy musieliśmy nocować z synem w schowku takim
Я не знала, куди я йду, наскільки часу я йду.
w piwnicy, nie wiedzieliśmy, gdzie idę, nie wiedziałam, jak idę, w ogóle z kim idę.
Я взяла самі необхідні речі і документи, і ми зібралися за 3 години.
Zbieraliśmy rzeczy w przeciągu 3 godzin.
Це було дуже страшно.
Było bardzo straszne.
To jest przerażający obraz i to jest strach, od którego chyba nie da się uciec.
Це було дуже страшно приймати рішення за себе і свого малолітнього сина.
To było bardzo straszne. Decydować za siebie i za swoje dziecko.
Але я розуміла, що я маю це зробити, тому що йому 17 з половиною, і якщо я зараз його
Ale rozumiałam, że ja muszę to zrobić, ponieważ on ma 17 lat i parę miesięcy. I jeżeli teraz
не вивезу, то мені прийдеться його збирати в армію.
nie wywiozę go, to będę musiała oddać go do wojska.
Мені було дуже страшно.
To było bardzo straszne.
Bo chłopcy w wieku 18 lat są powołani do wojska. Pani syn ma 17,5 roku, czyli de facto zostało pół roku i musiałby zostać, nie mógłby już opuścić Ukrainy.
Так, тому що вже з 9 класу в школі підготовлюють до воєнної служби.
Tak, ponieważ już od 9 klasy, tak, w Ukrainie w szkołach ćwiczą jakby do wojska, tak.
Тобто ми здаємо певні аналізи, ми здаємо, в нього є карта в воєнкоматі.
Są badania, jest taka wojskowa karta.
І просто нам потрібно було б чекати або йому йти самовільно, або чекати повістку, яка прийде на адресу, де ми мешкаємо в Тернополі.
No i w sumie miałby czekać powiedzmy pół roku i sam się zgłaszać do wojska lub powiedzmy go ściągnęliby do wojska za jakieś tam kilka miesięcy.
Потрібно було реагувати швидко.
Trzeba było jakoś reagować bardzo szybko,
Так, через півроку ми б очікували повістку.
ponieważ po pół roku czekaliśmy już.
A w tej sytuacji nie zostanie, jak już jest na terytorium Polski, nie zostanie wezwany z powrotem, żeby walczyć o wolność Ukrainy?
Зараз я не знаю, яка буде ситуація.
Teraz nie wiem, jaka będzie sytuacja.
На даний момент ми живемо сьогодні і максимум плануємо життя своє на завтра.
W tej chwili żyjemy tylko dniem dzisiejszym i planujemy życie tylko i wyłącznie na jutro.
Як буде завтра, я вам розповім завтра.
Jak będzie jutro, będę mogła powiedzieć jutro.
Julio, kiedy patrzymy na ciebie i na Dimę, to jest piękny obrazek matki z synem. Uśmiechnięte twarze, ale mamy świadomość tego, jak wiele matek jeszcze z dziećmi zostało w Ukrainie. Mamy świadomość tego, jak wiele musiało opuścić już kraj i zrobiło to, starając się jak najszybciej uciec. Przed wojną po prostu, przed czymś przerażającym i strasznym. Jak wytłumaczyć dziecku to, co się dzieje i to, że trzeba uciekać, że trzeba walczyć o swoje życie tak na dobrą sprawę, próbować je uratować?
Trudno teraz coś powiedzieć w tym temacie, ale ja swojemu synowi cały czas mówię o tym, że on jest silny, że on jest mocny i musi nie poddawać się. Ja cały czas tłumaczę o tym, że on musi wiedzieć o tym, że on jest Ukraińcem i musi sobie dawać radę. Inaczej nie można.
Dzieci są bardzo mądre, dzieci widzą i czują znacznie więcej niż my dorośli. I wydaje mi się, że najważniejsze to zabezpieczenie ich w słowa miłości. Takie wsparcie poprzez przytulanie jest niesamowicie ważne. Widzę, że Dima jest mimo całej tej sytuacji uśmiechniętym chłopcem, szczęśliwym chłopcem.
No tak, ale kiedy to wszystko się zdarzyło, to pierwsze dni chyba miałam taki problem, tak, że on w nocy cały czas obudzał się i płakał, bo ja płakałam, tak, i byłam w takim trudnym stanie. Nie mogłam sobie po prostu dać rady. I <clears throat> to chyba strasznie jest, ale cały czas mu mówiłam, że mamy mocne wojsko, że walczymy i wszystko będzie Ukraina.
Czasami zastanawiam się, kto łatwiej dopasowuje się do takich nowych warunków.
Czasem
Czy robią to rodzice, czy dzieciom jest po prostu łatwiej, chociaż ten początek jest bardzo brutalny i bardzo trudny dla nich, bez wątpienia. Zastanawiamy się też, jak na przestrzeni tych 10 dni, bo to jest 10. dzień wojny o Ukrainę, zmieniło się pojęcie macierzyństwa i poczucie tego macierzyństwa ukraińskich matek.
Я хочу сказати, що дітей чужих не буває, і серце болить однаково за кожну дитину, яка стоїть на стражі нашої країни, на стражі Європи, не тільки України.
Chcę powiedzieć, że obcych dzieci nie bywa i serce boli o każde dziecko. O każde dziecko, o każdego syna, tak, który walczy w wojsku w Ukrainie, w Europie.
І дуже шкода, що багато людей, багато молодих людей, в яких є величезні перспективи для життя, творити нашу державу, робити кращим цей світ, просто стоять з зброєю в руках і безпідставно стріляють в інших людей.
I bardzo mi żal, że bardzo dużo młodych ludzi, którzy mają no, po prostu ambicje, perspektywy, którzy mogą tworzyć Ukrainę, budować, robić ten kraj lepszym, po prostu stoją z bronią w ręku i po prostu bez żadnych podstaw, no jakby muszą strzelać, tak?
Це дуже страшно.
Jakby to bardzo straszne, że w 2022 roku coś takiego się odbywa.
21 вік. Для мене це ніколи і для багатьох людей не передбачав такі події. І направду сприйняти ситуацію, яка на зараз є, мозок ще не готовий, але ми сприймаємо сьогоднішню реальність як факт.
Nigdy nie myśleliśmy, ja nie myślałam, że kiedyś coś takiego się odbędzie. I ta sytuacja, która teraz jest, po prostu mózg nie jest w stanie w ogóle przyjąć i zrozumieć. Ale staramy się po prostu przyjąć to, co teraz się odbywa, jako zwykły fakt.
Як мама я дуже переживаю за всіх дітей, не тільки за своїх.
Jak matka, ja bardzo przeżywam o każde dziecko, nie tylko o swojego syna.
І дуже хочу, щоб всі діти
Dzieci też.
I bardzo chcę, żeby wszystkie dzieci
хоча б були, як кожна мама хоче, щоб вони були нагодовані, хоча б елементарно, і не падали духом, тому що наше здоров'я фізичне також від і морального залежить дуже багато.
byli przynajmniej syci, żeby mieli przynajmniej podstawowe rzeczy, tak? I żeby nie zapadali, żeby mieli ten optymizm, tak? Że będzie lepiej.
Що ми можемо зробити? Всі матері об'єднатися в молитві і просто молитися, бо материнська молитва дуже, дуже така вагома, дуже помічна.
Co my możemy zrobić? Po prostu połączyć się. Wszystkie matki połączyć się i się modlić, ponieważ modlitwa każdej matki bardzo pomaga.
Будемо сподіватися.
To jest, bardzo je wspiera tych wszystkich, którzy tam są w Ukrainie.
Sytuacja jest też bardzo trudna pod względem rozstań, rozłąki z ojcami, którzy zostają na miejscu, którzy walczą. Jak poradzić sobie w takiej sytuacji? Jak wesprzeć dziecko?
В першу чергу треба зберігати внутрішній і зовнішній спокій, тому що коли невербально дитина зчитує інформацію, вона дивиться на мамині очі, на мамину поведінку.
W pierwszą czergu przede wszystkim trzeba zachować spokój zewnętrzny i wewnętrzny, ponieważ dziecko odbiera przede wszystkim rzeczywistość ze względu na to, jak się zachowuje matka, tak?
Ми дорослі люди, ми маємо якось себе балансувати і чимось займатися.
I my musimy coś robić, tak?
Чи це хатні справи, чи це соціальні справи.
Nie możemy tylko siedzieć i płakać.
Ми маємо показувати нашим дітям, що зараз все добре, не переживай, все буде добре.
My musimy pokazywać swoim dzieciom, że jest wszystko dobrze, że my damy radę.
І таким чином їх заспокоювати.
I w taki sposób ich jakby zaspokajać, tak?
Matki, żeby dać spokój dzieciom, bardzo często śpiewają im. I to też jest coś, co jest jakimś poczuciem normalności, co daje nadzieję, co wnosi coś pozytywnego do naszego życia. Tak jest po prostu. Julio, czy możemy ciebie poprosić i zaprosić na naszą scenę, byś dla nas wszystkich zaśpiewała, nie tylko dla Dimy?
Tak. Dziękuję.
Julia Belei.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, й солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої.